Marion i Menderes mieszkają razem od 18 lat. Mają trójkę dzieci. Zdarzają się kłótnie, bezrobocie, kilka rozwodów, problemy z pieniędzmi. Oboje piją alkohol i dużo czasu spędzają grając w gry komputerowe. Menderes znęca się nad żoną. W aktach znajduje się sprawa, w której dusi Marion oraz sprawa, w której rozbija jej na głowie butelkę po piwie. 16 stycznia 2007 roku dochodzi do kolejnej kłótni o to, ile czasu Marion spędza przy komputerze. W trakcie kłótni wystawia ona jego walizki za drzwi. Jest jasne, że nie chce się już podporządkować pomysłom męża na ich wspólne życie. W trakcie kłótni idzie do kuchni, chwyta nóż i na oczach trójki dzieci dźga żonę. W tym momencie sprawca ma we krwi 1,7 promila, ofiara 1,2. Wystarczająco dużo, by się kłócić, za mało, by zmniejszyć zawinienie. Marion wykrwawia się na śmierć. W październiku 2007 roku Menderes zostaje skazany na dożywocie za zabójstwo żony. W tym przypadku można by przypuszczać, że nie było to wcale zabójstwo honorowe, ale kolejna małżeńska awantura z paskudnym zakończeniem. Jednak sędzia, wydając wyrok, mówi oskarżonym: był zły, bo żona nie podporządkowała się jego woli. Sprawca rzekomo oświadczył również policji, że jego żona zasłużyła na śmierć, ponieważ chciała odebrać mu dzieci. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.